Dzisiaj sprawdzimy, czy Citroen BX na hydropneumatyce zgniecie nam puszkę. Teraz jest na najwyższym poziomie serwisowym. Za chwilę podejdę, odpalę go i zniżę go na sam dół. No ale najpierw podłożę puszkę. Udało się! <laughs> Jeśli spodobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Jeżeli chcielibyście więcej filmów z Citroenem albo z innymi moimi samochodami, to dajcie znać w komentarzu. Czołgiem!